Siemaneczko, witam wszystkich na kanale AgroDave93. Mamy dzisiaj środę. Nie nagrywałem od soboty, jak dobrze wiecie. A dlaczego? Dlatego, że nie samą robotą człowiek żyje, nie samą 60 czy innymi maszynami. W sobotę wybrałem się z córką i z żoną na wycieczkę do Magicznych Ogrodów. Naprawdę warto to odwiedzić. Cały dzień żeśmy tam byli, zabaw od groma. Dziecko się wybawiło, my żeśmy się, można powiedzieć, wybawili, odpoczęli przede wszystkim. Nie jest to droga rozrywka, a naprawdę polecam. 150 km przynajmniej od nas było w jedną stronę. Korsinką żeśmy się wybrali. Dla niej, dla Korsy 300 km w dwie strony to jest fraszka, tak naprawdę. Obwodnicą do Radomia, cały czas za siódemką, potem od Radomia w stronę Lublina, już przez te mniejsze miejscowości. Mniej więcej średnia prędkość można liczyć 100-120 po obwodnicy, a tak po mniejszych miejscowościach, no to wiadomo 70-80 max. Poza miastem oczywiście, bo ja też nie wiedziałem, to była pierwsza trasa po nawigacji, też nie chciałem się wygłupiać. Spalanie Korsy, powiem Wam szczerze, że 12 litrów na 300 km, także nie wiem, czy tańszy transport byśmy znaleźli. 4 literki na stówę. Jeżeli bym jechał wolniej po obwodnicy, to podejrzewam, żebym szedł poniżej 4 litrów. No i co Wam mogę powiedzieć? Wyjechałem sobie dzisiaj dopiero 60, bo jeszcze tak teraz mam drugie zmiany, no i tak wiecie, tu załatwić, tam załatwić i się jeździ, czas się traci, a na drugą godzinę już do pracy. No i cóż, pamiętacie, robiłem ankietę w niedzielę w sprawie fotela. Tam żeście wybrali czarny materiałowy. No ja zamówiłem sobie czerwony, mimo wszystko chciałem, żeby był pod kolor, no ale cóż, chciałem, dobrze wyszło jak zwykle, już Wam pokazuję dlaczego. Wczoraj mi fotel przyszedł, miał być dzisiaj unboxing, wiecie, zadowolenie, rozpakowanie. Nagrałem rozpakowanie, jednak nie wrzucę tego, bo takie słowa jak po rozpakowaniu zobaczyłem ten fotel, to mi się takie cisnęły słowa na usta, że można powiedzieć, że trochę się zdenerwowałem, tak trochę, nie? Dlatego nagrywam, dlatego nie wrzucę tego materiału. Pokażę Wam po prostu babole tego fotela. Zobaczymy, jak hurtownia stanie, sklep hurtownia stanie na wysokości zadania. A wiem, że już takiego drugiego nie mam czerwonego. Ogólnie jest tragedia. Masakra. Aha, druga historia była w poniedziałek. Ponieważ tak, wiecie sami dobrze, sprzedawałem krokodyla, bo mi jest niepotrzebny, bo rozrzutnika nie ma, krokodyl też był niepotrzebny.
I chciałem kupić paleciaka, bo mi jest bardziej potrzebny przewieźć, odwieźć, maszynę jakąś podnieść, czy mam auta na części do swoich aut, także też nieraz jakieś części się wyciąga, no to też by podniósł, a tak to się mordował. Big bagi na przykład na widłę i do góry. No i obdzwoniłem kilka hurtowni, kilka sklepów tamtych rolniczych, co tam mają te właśnie składy. No i dozwoniłem się do jednego za Buskiem Zdrój, czyli ponad 70 km. No i rozmawiam z panem, że chodzi mi o kompletne widły, kompletne ramkę plus widły, tak? No i zdziwiłem się, bo wszędzie mi mówili 1800, 1900, 2000. Gościu mi mówi 1200, 1250 dokładnie. Mówię, ja pierdzielę. Mówię, okazja czy co? Czy mówię głupi? No ale 3 razy dzwoniłem i 3 razy się dopytywałem. Tak, tak, kompletna ramka z widłami, ze wszystkim 1250 zł. Przyjeżdża pan na miejsce i jest, bo ja nie chciałem tulejek i kłów do balotów. To tak, taką mają ramkę przygotowaną. Dobra, jadę. Dzwoniłem jeszcze przed wyjazdem, mówię, że jadę po cały ten, po widły do tego, do palet za 1250. No dobrze, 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 proszę przyjeżdżać. Zajechałem na miejsce. <laughs> Leży, no leży coś na tym, na palecie. Zajechałem na miejsce, gościu mówi, że przygotował. No dobra, ale mówię, tu jest sama ramka. Gdzie są widły? No ale 1250 zł to za samą ramkę. Jak kurwa mówię za samą ramkę 1250 zł? No bo widły to wie pan, 1200 zł nowe teraz kosztują, mogę panu fakturę pokazać. Zaraz, zaraz, zaraz mówię. To pan mnie kurwa mówię ciągnąłeś 70 km w jedną stronę, gwarantując, gdzie mówię 3 razy dzwoniłem, że 1250 zł to jest cena za kompletnego paleciaka z widłami, a teraz mi pan mówi, że mówię ramka sama 1250 zł, a widły mam kolejne 1200 dopłacić. Mówię, czy pan jesteś normalny? No zdenerwowałem się kurwa tak samo i pojechałem stamtąd. Na szczęście 8 km dalej było składnica maszyn Agrospeed, nie wiem jak to się czyta. Od nich mam ładowacz czołowy. Od nich były poprzednie maszyny, czyli łyżka, krokodyl. No i do nich zadzwoniłem. Akurat, że 8 km tylko od tamtego miejsca. No i rozmawiam z panem, mówię, że kupowałem u was tura Wolmet.
I chcę teraz kupić paleciaka, jaka cena? No to mówi, że 1700 zł, proszę przyjechać, jest na miejscu. Bez tulejek oczywiście i bez kłów, bo ja nie chciałem tego. Sam rama plus widły. Pojechałem, jest na miejscu, pan mi pokazał, wybrałem sobie ramkę, wybrałem sobie widły, zapłaciłem, gwarancję dostałem, paragon dostałem. Wszystko na legalu i mam święty kurde spokój, powiem wam szczerze. Jest elegancko, poskładałem je. Będą użytkowane. Zawsze się coś tam wykombinuje z nimi <laughs> na filmie. A teraz wam pokażę siedzenie, jakie przyszło. Pokażę wam też siedzenie w Farmocie, bo w Farmocie mam takie samo już od 2 ponad lat. Ten sam dokładnie model, tylko że w czarnej skai. I zobaczycie, o co mam. Siedzenie leży tutaj, bo robiłem zdjęcia dla hurtowni. Przyszło w tragicznym stanie, brudne całe, umaziane, jakieś czarne plamy porobione. Umyłem je trochę płynem, bo myślałem, że to zejdzie. Jednak jak zacząłem drążyć temat, to okazuje się, że to siedzenie to jest jakiś leżak magazynowy, bez folii przyszło, w jakimś zabezpieczeniu, nie wiem, jakieś pudło, tektur wypchane zamiast folii, tak jak kran to kupowałem od Farmota, przyszło oryginalnie zapakowane w folii, ja je rozpakowałem w pudle producenta, tutaj to chyba się tak walało z miejsca na miejsce, bo zobaczcie. Brak gumowej nakładki tutaj na dźwignię, dźwignia cała, o, koroduje. Tutaj nie chcę zbytnio pasować tutaj w otwory w tej podstawie, bo podstawa się okazało jest od innego siedzenia. I zobaczcie zresztą, w jakim stanie jest ta podstawa. Tu jest wycięty kawałek, ewidentnie widać, że nie jest to oryginalnie zrobione, bo oryginalnie producent tak nie wycina. Było to zamaziane farbą. Jest to podstawa nie od tego, nawet tu nie chce dobrze ten bolec wchodzić w tą podstawę. Podstawa nie chce się w ogóle przesunąć. Zobaczcie, naciskam z całej siły, nie chce się przesunąć w tych prowadnicach, wchodzi na ścisk. Mało tego. Siedzenie jest całe brudne. Tu zobaczycie, o. Tu brudne, to już nie schodzi. To już nie schodzi pod tym. Plamki czarne. Wszędzie, wszędzie wszechobecny brud. Są takie miejsca, które i tak domyłem, bo no tutaj było czarne, tu było czarne, tu było czarne, takie kurwa, dajcie spokój. O, tu widać dobrze, jakie jest czarne. O, tu porysowane. Tu porysowane. A, i najlepsze jest to. Zobaczcie, tu wszędzie pajęczyny i brak śrubki zabezpieczającej wysunięcie. To już mi dało znak do podejrzeń. Tutaj się nie czepiam, bo tutaj to jest wszystko tak powinno być. I co? Zobaczcie, jakie tu jest porysowane wszystko.
Nie jest ta podstawa od tego siedzenia. Gdybym nie miał takiego siedzenia i nie wiedział, jak ono wygląda, to bym po prostu o tym nie mówił, ale że mam takie siedzenie 2,5 roku, to mogę się trochę wypowiedzieć na ten temat. Zresztą przejdźmy do Farmota, to wam pokażę, o co chodzi. Pokażę wam tamto siedzenie, które już ma ponad 2 lata. A i najlepsze jest to, data produkcji siedzenia. Na szczęście firma Star turecka wszystkie tutaj dane ma. 2020 rok, luty. Super, mamy 2022 rok, sierpień, wrzesień praktycznie. Idziemy sobie do Farmotka. Kiciuś sobie odpoczywa. Te części muszę jeszcze stąd zabrać, to powywozić na złom. O, tutaj leżą widły. Leży ramka, leżą widły, widły są wsunięte pod siewnik. O. A tu był krokodyl, <laughs> już go nie ma, ale będą widły, tylko na razie są tutaj wsunięte, bo nie chce mi się siewnikiem odjeżdżać. Tu będą też na tą oponkę postawione. Muszę przede wszystkim tutaj przesmarować te suwnice, dół, góra. Tutaj przesmarować te dźwignie. Widły są w takim czymś, w takim rozmiarze. 30 na 90 na 1200. Wystarczające, powiem wam szczerze, ramka dobra jest, mocna. A tutaj sobie dospawam, zrobię sobie uchwyt. Dospawamy tutaj z tatą na środku uchwyt. Do hakówki, do haka. Do haka będzie hak zamontowany, żeby coś podnieść czy coś, to żeby widło odpiąć, a samą ramką robić. No i cóż, pokażę wam siedzonko w Farmotku. Dokładnie to samo. Ten sam model STC 11, tylko to jest z 2019 roku w lutym, a kupione było na początku 2020 roku, także no mogę się zgodzić, dobrze rok, ale nie 2,5. I to było oryginalnie zapakowane, nie żadne dziadostwo. I teraz patrzcie się. Jest? Jest. Rdza jest? Nie ma. Wszystko o, pasuje elegancko, a patrzcie się, jak się przesuwa. Pyk, pyk, pyk. Przesuwa się? I zobaczcie na podstawę. Zobaczcie na podstawę. Taka podstawa tak samo jest podana w danych producenta. W danych technicznych producenta jest dokładnie ten sam wzór. Dokładnie taki sam wzór był w siedzeniu tym Star, tym niebieskim, które sprzedałem. Dokładnie ten sam wzór był w firmie Star w siedzeniu innego modelu, który miałem w Pronaru Żubroń, w Pronarze.
I tak samo jest i tu. A tamto przypomina wam coś chociaż te podstawy? No bo mi raczej nie. Nawet otwory są niezgodne i w ogóle nie chcę. O, zobaczcie, tutaj jedną ręką przesuwam. O, i zabezpieczenie, patrzcie się, o. Pyk, skakuje. O, przejdziemy sobie od przodu, jeszcze wam pokażę, jakie tam jest. O, zobaczcie. Czy to wam wygląda na podstawę siedzenia z firmy Star tamta druga? Bo mi raczej nie. I moim zdaniem podstawa firmy Star została zagubiona, a że klient się trafił na czerwone, no to założyli jakie mieli. I efekt jest jak jest. Zobaczcie, tu jest siedzenie firmy Star, to samo. Ma już ponad 2 lata, chyba około 2,5. No i zobaczcie, w jakim jest stanie, czy jest spękane, czy jest brudne, czy jest coś z nim zrobione. Nie. Bo było nowe w folii i ja dbam o to siedzenie. I jak widzicie, zaufałem firmie Star, ponieważ ta firma kupuje tylko siedzenia tej firmy, ponieważ ta firma ma siedzenia solidne. Miałem firmy GoPart, jakoś tak. Nie chcę tego siedzenia na oczy widzieć tej firmy, tylko i wyłącznie te siedzenia. Ja je mogę polecić każdemu tej firmy. U mnie się sprawują, w niejednym ciągniku już były, w niejednym jeszcze będą pewnie. No i cóż to wam możemy więcej dodać. Sami sobie ocencie, czy to samo mi przyszło, czy raczej nie to samo. No i cóż wam tu mogę powiedzieć na podsumowanie. Miał być hit, wyszedł kit. Biednemu zawsze wiatr w oczy i nie powiem co, gdzie i gdzie. Człowiek się cieszył, a tu chuj. Robota się przedłuży i tyle wszystkiego. Miało być już dzisiaj siedzenie założone. Miałem sobie robić dalej elektrykę. Sobie zrobię, no. Zobaczymy, jak hurtownia stanie na wysokości zadania, bo ja na pewno tego siedzenia nie będę zakładał, nie zaakceptuję tego, bo to było siedzenie jeszcze nie z wyprzedaży, tylko miało być siedzenie pełnowartościowe i jeżeli ktoś się deklaruje, że siedzenie jest pełnowartościowe, nowe, to takie powinno być. A jeżeli mogli powiedzieć, słuchaj pan, nie mamy podstawy, podstawę możemy dać od jakiegoś, dopasować od jakiegoś siedzenia. Siedzenie jest trochę brudne, upaprane, wysłać mi zdjęcia, odpowiednio niższą cenę zrobimy. Jeżeli pan chce, no jeżeli nie, no to nie mamy niestety i chuj. A tak to dzwoniłem, tak, mamy nowe siedzenie, nówka sztuka, ostatnie leży w pudełku zapakowane, no w pudełku zapakowane. Ja już wam pokażę, jakie to pudełko było zapakowane. No, tak przyszło zapakowane, tak, takie pudełko.
Takimi o kartonkami wypełnione, papierkami wypełnione. Siedzenie nawet folią nie było zabezpieczone, powiem wam szczerze, chociażby folię nałożyli, naciągnęli na to siedzenie, bo tak ukurzonego siedzenia to nawet ja nie miałem tego niebieskiego, jak leżało przez 4 miesiące tam w stodole. Także kij moja 60. No, nawet tu kurzu nie ma takiego na tym jak 4 miesiące 60 była robiona i stała, kurde. Nie wiem, powiem wam szczerze, ja już tracę nadzieję na wszystko, bo cały czas pod górkę, cały czas jakieś problemy, jakieś kurde komplikacje, nie wynikające w ogóle z mojej winy, nie? Nie wynikające z mojej winy. Tak jak mówię, jakby się zachowali fair wobec mnie, powiedzieli jaka jest sytuacja, no to bym powiedział, słuchajcie, no ja chcę pełnowartościowe siedzenie, tak, za te pieniądze, bo to siedzenie mnie kosztowało prawie 500 zł. No to na dzisiejsze czasy nie jest mało, 500 zł, bo za tamto siedzenie, które jest we Farmotku, nówka sztuka, zapłaciłem 300 zł w 2020 roku na początku. I było tak, mówię, i było to pełnowartościowe, zapakowane, bo ten pan mi się pytał, bo to w sklepie lokalnym, czy chce, bo było na wystawie takie i pyta mi się, czy chce to z wystawy, czy chce nowe. Nie, mówię, niech mi pan da nowe w pudełku zapakowane. No i tak się stało, dał mi nowe. I tyle, a nie z wystawy, tak. To widać, że to łatwego życia nie miało to siedzenie. Było ciorane wszędzie, jest całe porysowane, jest całe brudne. Powiedzieliby, słuchaj pan, jest ostatnie, no jest jakie jest. Wiadomo, no odpowiednio niższa cena i czy pan się decyduje, czy nie. Jeżeli, ja bym powiedział, jeżeli by mnie nie satysfakcjonowała cena, czy coś, no to bym powiedział, że nie, no słuchajcie, nie. Szukam sobie dalej, czy macie jakieś, nie wiem, czy materiałowe, welurowe, bo z tego co wiem, dzisiaj już dzwoniłem do tam. Mają zobaczyć, bo mają podobno welurowe jeszcze te siedzenia. I chyba czarne skajkowe. Mam mi powiedzieć różnicę w cenie, bo czerwonego najprawdopodobniej już nie będzie. No i czy się zdecyduje, czy się nie zdecyduje, tak? Zobaczymy. Ja na pewno nie będę im tego odsyłał z własnej kieszeni, bo to nie jest mój błąd, tylko ich. Jeżeli się dogadam co do następnego siedzenia, bo ma być takie samo innego modelu, ja tu nie zaakceptuję do 60, bo to jest bardzo niskie siedzenie, przynajmniej jest wygodne, niskie i bez problemu dostaję do pedałów. I dlatego takie wybrałem, tak? I mam też porównanie jakościowe do Farmotka. Bo w Farmotku takie jest i takie będzie.
No ale cóż, wyszło jak wyszło, zobaczymy, jak się to rozwiąże. Będziecie informowani na bieżąco, ja się w tym czasie biorę trochę za tą elektrykę tutaj w 60. Trzeba trochę nadgonić jeszcze, zanim pójdę do pracy i tyle. To nic. To by było na tyle w dzisiejszym filmie, podsumowanie. Miał być hit, wyszedł kit i tyle. Życie. Trzymajcie się. Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie, cześć.